Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers. Jak się pewnie właśnie domyśliliście, będziemy wymieniali zderzaki. Zamienimy tylny zderzak w Chili. To co? Zaczynamy? Zderzak rozpakowany. Zderzak jeden kawałek. Uchwyty mocujące. Uchwyty na szekle. Też do zamocowania. Drugi uchwyt mocujący i to jest tak naprawdę do śrub po prawej stronie, bo tam nie będzie. O! Zdjęcie starego zderzaka. Nie jest super skomplikowana sprawa, w jednym miejscu upierdliwa. Zaczynamy od usunięcia paneli od wewnętrznej strony nadkoli. Tych tutaj. To pozwoli nam dostać się do śrub, które będziemy musieli odkręcić. Czyli ósemeczka. Odkręcamy trzy śruby. Tam głębiej są dwie pozostałe. I trzy śruby odkręcone. Utrudnieniem w porównaniu ze standardowym Wranglerem jest ta część amortyzatora, która przeszkadzała w używaniu tego klucza z grzechotką. Musiałem posłużyć się zwykłym. Ale zdejmujemy. Ciekawe, jak łatwo odejdzie. Pewnie przez amortyzator niełatwo. Ale w końcu się udało. I tutaj mamy śruby, które będziemy odkręcali. Ta cała część idzie. Będziemy musieli najpierw odkręcić pewnie te, żeby odkręcić zderzak. Kilka śrub pod spodem. O, widać powód też, dlaczego zmieniamy. Widzicie, jakie wykrzywione? No. Super, super design. Idziemy na drugą stronę. Z drugiej strony ta sama sytuacja. Raz, dwa, trzy. I zdejmujemy też drugi. Dobra. Co my tu mamy? A, tak. Musimy odłączyć sobie ten kabelek. Jak jest wyjęty, łatwiej odpiąć. Jeszcze trzeba odpiąć tego klipsa. O tego.
Przełożyliśmy stąd, tam, żeby nam zwisał tylko przyczepiony do zderzaka. W zderzaku tutaj musimy sobie odkręcić dwie śruby szesnastki. Do tej pierwszej dostęp jest ok, do drugiej już nie ok, więc będzie trochę roboty zwykłym kluczem. To są te pierwsze kroki. Potem faktycznie tutaj musimy też odkręcić. I tak samo z drugiej strony na końcu. Do tego mamy dwie śruby trzymające tą nieszczęsną tablicę rejestracyjną. Normalnie by trzymało, ale na Jeep Academy odeszło. Także problem z głowy. Lecimy. Jak widać, tutaj potrzeba głębokiego klucza, znaczy nasadki. Odejdź, Marlejku. Już? Pomogłeś? <laughs> Nie, to nie pomaga. Dobra, wracając do tematu. No się udało w końcu. I resztę odkręcamy. Droga przez mękę. I drugi już też jest prawie zdjęty. To samo z drugiej strony. Jeden ściągnięty. Teraz idziemy po drugi. I tłumik nie pomaga. Jest! Dobra, wracamy na stronę kierowcy i odkręcamy te dwie śruby. Druga też. Tada! I teraz od strony pasażera. Wow. No, ponieważ normalnie trzymałyby go jeszcze te dwie śrubki małe pod tablicą rejestracyjną, to by się jeszcze trzymał, ale ponieważ już ich tam nie ma, ponieważ się oderwały, dlatego zmieniamy zderzak, bo tablica to porażka, to już wisi, także zdejmujemy. Tada! Takie proste. I gdybym w tym momencie chciał po prostu sobie założyć tamten zderzak, to za jakieś 45 minut miałbym wszystko zrobione. Ale są jeszcze czujniki parkowania, które chcemy przełożyć do tamtego zderzaka.
A to trwa bardzo długo. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Ten zderzak ma jakby dwie warstwy. Jedna to jest zewnętrzna i druga wewnętrzna. Między wewnętrzną a zewnętrzną są czujniki parkowania i kabel, który leci od nadwozia do zderzaka. Więc trzeba odkręcić kilka śrubek. Więc nasadką siódemeczką odkręcamy. Więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zdejmujemy. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jedną ominąłem. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Zdejmujemy. 23, 24, 25, 26, 27 i 28. Odkręcę też sobie światła przeciwmgielne, więc ile było 28, tak? 29, 30, 31, 32, 33, 34. Na razie 34. Ale z tego co pamiętam, to nie wszystko. Teraz staram się wyjąć ten metalowy element. Dobra, tylko klipsy. Więc wyjęty. Tego jeszcze nie da się odseparować do końca, bo trzymają go te boki. Te boki są na takie klipsy, które trzeba wyjąć. Białe. Raz. I dwa. Trzy. Tylko trzy na stronę. Druga strona. Raz. Dwa. I trzy. Ha! Nie tak szybko. Jeszcze od spodu jest kilka śrubek. To odkręcamy. Ile tam było? 34? Tak?
35, 36, 37, 38, 39, 40. Tutaj nie muszę odkręcać, bo jest wyrwana. Boże, zgubiłem się już teraz naprawdę. Ponad 40. Kurde. Ah. Nie, jest wyrwany, w ogóle nie ma sensu odkręcać. I tak się nie odkręci, bo tam lata, coś jest brudne, nie będę tego ruszał. Ale resztę trzeba odkręcić. A potem policzę, ile tego jest. Ale ponad 40 śrub uważam za lekką przesadę. Już? Już. Więc wracamy do boczków. I to już tylko zatrzaski. A! Kolejne śrubeczki. Także liczymy. A i teraz odchodzi sam. Wow. Ile kamieni wypadło. I jeszcze dwie. Coś jeszcze trzyma? A, ominąłem śrubkę. Teraz trzeba odłączyć czujniki. 4. Tutaj, tutaj, tam i za światłem. A to jest wtyczka od oświetlenia tablicy rejestracyjnej. To są wtyczki od świateł przeciwmgielnych. Najłatwiej mi jest je otworzyć po prostu wkładając tam śrubokręt, podważając zapadkę, o tą, ale od tej strony śrubokrętem i wyciągamy. To powinno podejść do góry, o, te białe. I teraz ściska się tą białą zapadkę i wyciąga tak. To od oświetlenia tablicy rejestracyjnej wystarczyło ścisnąć tutaj i wyciągnąć. I to było dosyć proste. Dobra. Mając już 4 czujniki rozłączone, możemy odseparować tą stronę wewnętrzną od zewnętrznej. Oczywiście po uprzednim przełożeniu kabelków do środka.
No i mamy. Voila! Ten kabel musimy sobie zaadoptować, który biegnie tędy. Go przełożymy do nowego zderzaka. Więc tutaj jest na klipsy tylko przyczepione. Bardzo, bardzo łatwo wychodzą. I tak resztę. A, no i trzeba przełożyć tą wtyczkę. Ale jak widzicie, ja się na tym złapałem, robiąc to u siebie w Hound. To nie bardzo chcę przejść z tym. Wystarczy podnieść tutaj tą końcówkę i ta zaczepka się wysunie. I można wtedy swobodnie przesunąć to, a to z powrotem zamontować. A u siebie popsułem zderzak. Ale to u mnie mogę, nie? Samo usuwanie czujników jest proste. Wystarczy odgiąć tu od góry tą zapadkę. Od góry odgiąć, od dołu odgiąć i wyciągnąć. Oczywiście trzymając aparat i robiąc to lewą ręką się to nie uda, więc zaraz wracam. O, i tak wyjętego i trochę przeczyszczonego pacjenta można już instalować powoli w nowe miejsce, na nowym zderzaku. Oczywiście to, jak to się robi, będzie pewnie zależało od zderzaka. Tutaj będzie przychodziła na to nakładka, to potem pokażemy. Na razie wyjmę resztę czujników. Czujniki na swoich miejscach czekają na instalację w nowym zderzaku, ale wróćmy na razie jeszcze do samochodu. Musimy pozbyć się jeszcze kilku elementów. Tego, haka i tego. Po obu stronach. Znaczy, po drugiej stronie nie ma haka, więc nie trzeba się pozbywać haka, ale ten element jest. Tutaj szesnastka i odkręcamy. I odkręcone. O! Po odczepieniu wszystkich części starego zderzaka zaczniemy instalację nowego. Pierwsze co zrobię, to przyczepię czujniki. Tutaj idą takie nakładki, które się z góry i z dołu przykręca. Bez kitu jakieś godzina później normalnie jest i udało się przykręcić te czujniki parkowania. Nienawidzę czujników parkowania. Nienawidzę ich. Teraz zaczynamy montować Zaczepy do ramy. Powinno pójść ok. Osprzęt gotowy. Tylko przykręcić kilka śrub i z głowy. Z jednej strony założone. Z tej strony, akurat w tym zderzaku, nie wiem jak w innych, trzeba dołożyć tą płytkę, bo na dole nie ma prowadnic do śrub. Śruby przejdą tędy. Są po bokach. Dole nie ma. Wszystko założone i dokręcone. Teraz zostaje już tylko przyczepić kabelki i założyć zderzak. Czujniki podłączone, tutaj zabezpieczone, bo tutaj będą mocowania do ramy i chcemy, żeby kabel szedł nad nimi. Dobra, to na koniec sobie zostawimy. Tak wygląda zamontowany zderzak. Nie ma tego zwisającego gówna na tablicę rejestracyjną. Jest piesek za to. Podoba Ci się kuki? O! Pamiętajcie, żeby nigdy nie robić tego samemu. Lepiej zostawić to specjalistom. Oddajcie samochód do waszego ulubionego warsztatu. Niech oni to zrobią profesjonalnie. To nie są żarty. Ja to zrobiłem, bo nie mogłem się doczekać. Camp Jeep niedługo, a terminów nie ma. Po Camp Jeep planuję oddać jeszcze ten samochód, żeby ten zderzak jeszcze raz zdjęto, pomalowano porządnie, żeby nie rdzewiał i jeszcze raz profesjonalnie ktoś założył. Także do zobaczenia. Czas instalacji 5 godzin 15 minut. I tak godzinę krócej niż w moim.